Etapie.
Jesteśmy na etapie powiadomienia N F Z o takim zamiarze. Ja czekałam tutaj do momentu przeliczenia tego ryczałtu na ten rok, dlatego w tej chwili przygotowaliśmy już takie pisma, poszły z naszej strony do dyrektora Narodowego Funduszu Zdrowia w Łodzi.
Ale tu chodziło o to, że Państwo informują ich, że są na etapie przygotowania pozwu i liczą się mm, z tym, żeby to złożyć. I czego Państwo oczekują, że, że oni dołożą bez, bez, bez tego procesu
Dokładnie.
Czy jakiś termin został wyznaczony w tym piśmie, czy?
sądowego?
Tak, liczymy na to, że no, do samego, do samego procesu może nie dojdzie, jeżeli N F Z zechce z nami zacząć rozmawiać na temat choćby, nie wiem, przywrócenia pierwotnej wartości ryczałtu, która spokojnie nam, myślę, że starczyłaby na realizację świadczeń na tym poziomie, na którym realizujemy.